Agata jest to imię żeńskie, pochodzące od przymiotnika starogreckiego słowa, oznaczającego dobry. W Polsce znane od trzynastego wieku. Męski odpowiednik to Agaton. Przysłowia związane z imieniem Agata. Chleb, sól, świętej Agaty od ognia strzeże chaty. Gdzie święta Agata? Bezpieczna tam chata. W dzień Agaty, jeśli słonko przez okienko zajrzy do chaty, to wiosenka na świat spogląda zza zimowej kraty. Agata imieniny obchodzi piątego lutego. Znane osoby o imieniu Agata. Agata Buzek, polska aktorka i modelka. Agata Kulesza, polska aktorka. Agata Kornhauser-Duda, pierwsza dama R P. Agata Młynarska, polska dziennikarka i prezenterka telewizyjna. Agata Passent, polska felietonistka i dziennikarka. Zdrobnienia imienia Agata. Agatka, Agusia, Agunia, Agateczka, Agaciuś, Aga. A jakie naprawdę są Agaty? Agata wiele wymaga od siebie i innych. Dzięki swojej pracowitości i wytrwałości osiąga każdy cel, który sobie postanowi. Agaty są bardzo przedsiębiorcze i stanowcze. Agata nie lubi mieć nad sobą kontroli. Podporządkowanie innym nie jest jej mocną stroną. Agata lubi rządzić. Świetnie radzi sobie w funkcjach zarządzających. Czasami bywa apodyktyczna. Zgadzacie się? Napiszcie w komentarzu.